No siema, ten duży kwiatek potrzebuję przesadzić, bo już korzenie rozsadzają doniczkę. Mam nową doniczkę, ale tutaj mam paczuszkę, która jest według mnie jedna z bardziej niezbędnych rzeczy do tego typu dużych doniczek. Okay. Takie nawadniające, tylko nie pamiętam, które ja chciałem. W R cztery dwieście pięćdziesiąt jeden, dwie sztuki. Zobaczymy, czy ta duża się zmieści. No i będzie ciężko z tą, żeby się tu zmieściła. Ok. Mamy też malutką taką, która może będzie odpowiedniejsza. A, dobra, już rozumiem. Tutaj widzicie, są dwie długości i wtedy ten środkowy plastik się wymienia na inny, z innym czerwonym kawałkiem i można uzyskać dwie długości. To jest sto osiemdziesiąt i dwieście, na tym dwieście pięćdziesiąt i dwieście. Czyli dwie różne długości, albo raczej głębokości. Także jak zmontujemy, to Wam pokażę. Dobra, i tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak to działa. Przesadziłem to. No tutaj jest dosyć dużo korzeni w tym środkowej części, ale to generalnie ma działać tak, że tu się wlewa wodę i to czerwone wysuwa się. I generalnie jak to potem spadnie znowu do takiego niskiego, to wiemy, że się woda skończyła.